Jest 21 lipca, Kryspina Rogowska, witam i zapraszam na Teledzień. Do groźnego wypadku doszło wczoraj na drodze krajowej 74 za miejscowością Kluki. Zderzyły się tam dwa samochody. Dwie osoby z miejsca zdarzenia zostały zabrane do bełchatowskiego szpitala.
20 lipca 2020 roku około godziny 14:30 na drodze krajowej 74 w pobliżu miejscowości Osina miało miejsce zdarzenie drogowe z udziałem dwóch pojazdów. Kierujący pojazdem Toyota Corolla, 44-letni mieszkaniec Bełchatowa, jadąc od miejscowości Żar, wykonał manewr skrętu w lewo, nie ustępując pierwszeństwa przejazdu jadącemu od strony Szczercowa BMW. Doszło do zderzenia pojazdów. Kierujący zostali przebadani na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu, obaj mieli wynik negatywny. Dwaj pasażerowie BMW z powierzchownymi obrażeniami zostali zabrani do szpitala w Bełchatowie. Ze względu na powstałe uszkodzenia zatrzymano dowody rejestracyjne obu pojazdów. Dalsze czynności w tej sprawie prowadzi Komenda Powiatowa Policji w Bełchatowie.
Osiemnastolatek chciał pojeździć cudzym samochodem, więc go ukradł. Szybko został namierzony przez policję. Samochód już wrócił do właściciela, a amatorowi cudzej własności postawiono zarzut kradzieży.
Funkcjonariusze z posterunku policji w Ruścu zatrzymali mężczyznę podejrzanego o kradzież samochodu marki Hyundai. W sobotę 18 lipca 2020 roku do bełchatowskiej komendy wpłynęło zgłoszenie o kradzieży samochodu Hyundai oraz znajdujących się w nim dokumentów. Wartość strat oszacowano na 8000 zł. Policjanci natychmiast podjęli czynności zmierzające do odnalezienia skradzionego samochodu i wytypowania potencjalnego sprawcy. Po kilku godzinach zgłaszająca powiadomiła dyżurnego, że skradziony pojazd znajduje się na terenie miejscowości Kluki, a w jego pobliżu stoi trzech młodych mężczyzn. Pod wskazanym adresem policjanci ustalili, że kradzieży miał dokonać kolega obecnych na miejscu mężczyzn. W pobliżu funkcjonariusze wylegitymowali mężczyznę, przy którym ujawnili kluczyki od skradzionego Hyundai'a. Osiemnastolatek został zatrzymany i trafił do policyjnego aresztu. Amator cudzej własności usłyszał zarzut kradzieży. Za to przestępstwo grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności. Ponadto mężczyzna odpowie za prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu i jazdę bez uprawnień. Odnaleziony pojazd powrócił już do prawowitego właściciela.
Tylko do końca tego roku najemcy lokali komunalnych mogą wykupić mieszkania, korzystając z bonifikaty. Decyzją Rady Miejskiej wraz z końcem tego roku kończy się okres preferencyjnych zasad wykupu mieszkań. Przypomnijmy, od 2008 roku obowiązuje uchwała Rady Miasta regulująca wysokość bonifikaty. W zależności od osiedla najemcy mogą wykupić mieszkania komunalne z przysługującą ulgą od 75 do 85%. Najniższa 75% bonifikata obowiązuje dla lokali komunalnych na osiedlu Binków. Na Dolnośląskim i Przytorzu wynosi ona 80%, a w tzw. starej części miasta, np. Żołnierzy POW, Wolności, Tysiąclecia czy 1 Maja 85%. Ta propozycja dotyczy około 1500 najemców mieszkań komunalnych, tyle bowiem lokali miasto może jeszcze sprzedać. Dlaczego teraz zapada decyzja o wyznaczeniu końcowego terminu wykupu mieszkań z bonifikatą? Chodzi oczywiście o pieniądze, jakie z tego tytułu wpłyną do portfela miasta. Są one ujęte w tegorocznym budżecie. Zainteresowani mieszkańcy na rozpoczęcie procedury wykupu mieszkania mają czas do końca grudnia. Po tym terminie wykup będzie możliwy, ale bez przysługującej już bonifikaty. W powiecie bełchatowskim potwierdzono jedno nowe zakażenie koronawirusem. Według danych przekazanych przez służby wojewody obecnie w powiecie bełchatowskim choruje 10 osób, 183 wyzdrowiały, a 18 zmarło.
W województwie łódzkim jest 16 kolejnych zakażeń koronawirusem potwierdzonych pozytywnymi wynikami testów laboratoryjnych. Potwierdzone wyniki dotyczą 3 młodych kobiet, 4 kobiet w średnim wieku, 2 kobiet w starszym wieku, 1 młodego mężczyzny, 4 mężczyzn w średnim wieku oraz 2 mężczyzn w starszym wieku. Są to osoby w wieku od 23 do 89 roku życia. Mamy również dobre wiadomości dla mieszkańców województwa łódzkiego. Kolejnych 38 osób po leczeniu otrzymało 2 wyniki ujemne i są zdrowe. To jedno dziecko, jedna nastoletnia dziewczynka, 9 młodych kobiet, 9 kobiet w średnim wieku, 3 kobiety w starszym wieku, 4 młodych mężczyzn, 7 mężczyzn w średnim wieku oraz 4 mężczyzn w starszym wieku. Aktualnie w województwie łódzkim jest 3630 osób z potwierdzonym zakażeniem, 682 osoby są aktualnie zakażone, 33 osoby są hospitalizowane, 2334 osoby są objęte kwarantanną, a 523 osoby nadzorem epidemiologicznym. 2755 osób wyzdrowiało. Poprzedniej doby wykonano 679 badań.
W dzisiejszym teledniu to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Ja się już żegnam, zapraszam na jutrzejszy serwis o godzinie 20.